Witam. Zobaczcie, co znalazłam przy tych porządkach. Następne długopisy i będzie z tego kolejny filmik. Zapraszam do oglądania i dodawania łapek w górę. Jak sprawdzę te wszystkie długopisy, to pokażę, że skończyłam. I co nie będzie pisało, idzie do plastików. Tu mam kartkę, na której będę sprawdzać. Oczywiście kartkę sobie położyłam na album zdjęciowy, żeby nie było. Dobra, <clears throat> będę rzucać tam. <clears throat> Co to jest? No, do oczu. To od razu wyrzucę, bo to stary kosmetyk sprzed wieków. No. Wyrzucić od razu. Mm. Boże drogi. O, sorry. No co to są? Ołówki. Ołówki to zostawimy. O, naostrzone. To naostrzane są. Zobaczcie, ołówki są. Ja tylko sprawdzam długopisy. Odłożę sobie to ołóweczki. Długopisy do wyrzucenia. <clears throat> Żeby nie było, to wrzucam do kartonu oczywiście. Ja nie wrzucam do podłogi, na podłogę. Tylko tak trzaska na podłogę, bo karton jest pusty. Dlatego rypię o podłogę. Co to jest? To jest kredka czy długo? Nie, to jest ołówek. No to wyrzucimy, bo to na pewno suche. O! E. Dobra, jest to. No i kartonik. Hopla, do wyrzucenia. Koniec. I widzicie, długo nie trwało. Zostały mi tylko ołówki i dwa długopisy. Ale ja nie będę się babrać z tym, Proszę bardzo. Zobaczcie, co mam. Oprócz tego okulary przeciwsłoneczne. Możemy iść na słońce się opalać. Łapki w górę, moi drodzy, i do następnego wideo. Ciao.